No i kręcę kolejny swój krótki filmik jako ciekawostkę z kategorii niesamowite cuda natury. Zobaczcie, jakie uschnięte drzewo na Cyprze. To jest oznaczone na mapach jako atrakcja turystyczna. Ja jedynie wzbogacę te mapy o własne zdjęcia i filmik. Nie wiem, czy ja to poprawnie wymówię. Jakiś Agi, Agac, tak to jakoś dziwnie napisane, ale to w języku tureckim nie jest przetłumaczone. Szkoda, że nie ma żadnej tabliczki opisowej na temat tego drzewa, ale być może ja się doszukam i znajdę wam jakieś informacje na Wikipedii czy gdziekolwiek, co to za gatunek, jakie stare jest. Szkoda, że uschło, ale widać, że ktoś okazał szacunek temu drzewu, temu martwemu już pomnikowi przyrody. No i poplatane jest całe wstążkami, tak jak widać, to w buddyzmie się czci drzewa. No a tutaj proszę bardzo, w Europie taki zostawiony pomnik przyrody. Jak żyło, musiało być przepiękne. No teraz niestety jest tylko szkielet. No ale sam szkielet też jest imponujący. Zobaczcie, jakie rozłożyste konary. Ono w zasadzie to się rozrastało w poziomie, bo ten pień jest tak mocno rozgałęziony, albo ciężar tych konarów sprawiał to, że rozrastało się. No i tutaj jeszcze jest ten kamień. To wygląda na jakiś antyczny, no bo te otwory to mi wyglądają na wykonane ręką człowieka. Także zobaczcie, jak się poziomo rozrastało, rozpościerało się na boki, no bo <laughs> nie było w stanie utrzymać ciężaru tego i tam poskręcane jak bonsai. Zobaczcie, normalnie bonsai, tylko w skali makro i naturalny. To właśnie na czymś takim są Japończycy, wzorują te swoje drzewka, tylko że oni sztucznie je formują, a tutaj przyroda uformowała te wszystkie skręcenia. Zobaczcie, jak jest poskręcany chociażby ten konar. No to jest normalnie, nie idą włókna węgla, te włókna drewna nie idą prosto, tylko są skręcone tak jak spirala. No i tam ta góra też jest właśnie charakterystyczne takie dla bonsai skręcenie tamtych konarów. No i to byłoby wszystko może tego filmiku. Zapraszam, lokalizację dostaniecie w opisie.